Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj trochę porozmawiamy o rynku ziemi, rynku działek budowlanych, jak to obecnie wygląda. Dokładnie jeżeli chodzi o datę, słuchajcie, mamy maj. Zwracajcie uwagę, gdyby ktoś oglądał za pół roku, czy nawet za parę miesięcy, może się sporo zmienić w tej kwestii, ale taki temat obecnie, co teraz się dzieje, chciałbym Wam trochę powiedzieć. Więc przede wszystkim, moi drodzy, jeżeli chodzi o rynek działek, czy to budowlanych, czy rolnych, czy jakichś inwestycyjnych, cały czas idzie w górę, to znaczy ceny tych gruntów rosną i myślę, że w przyszłości cały czas będą rosły. Nawet jak się popatrzy na wskaźniki, które pokazują właśnie wzrost, no to cały czas idzie to w górę i nie zapowiada się na razie, <clears throat> żeby to spadało. Myślę, że jest to spowodowane, słuchajcie, różnymi czynnikami, przede wszystkim tym, że po prostu mamy dość dużą inflację, a nieruchomości idą w górę, a pieniądz słabnie. Tak samo jak mieszkania idą w górę, o czym się nie wypowiadam, bo mało jeszcze obecnie się na tym znam. Natomiast jeżeli chodzi o działki budowlane, czy to grunty rolne albo jakieś inwestycyjne, to wszystko idzie w górę i myślę, że w dłuższej perspektywie czasowej ten trend będzie się utrzymywał. I teraz tak, co idzie najbardziej w górę, moi drodzy? Najbardziej idą działki budowlane. Teraz się trochę ten boom skończył. Moim zdaniem też może być to spowodowane właśnie tym, że trochę te stopy się podniosły, ludzie coraz mniej chętnie biorą kredyty, wcześniej kupowali, żeby gdzieś ulokować pieniądze, wyciągali pieniądze i właśnie kupowali jakieś działki, najczęściej działki budowlane już z mediami, żeby później nie bawić się w jakieś odrolnienia albo w doprowadzenie mediów, bo to też kosztuje i przede wszystkim jest to czas. Natomiast tutaj kupuje tą działkę, potrzyma trochę, albo ją sprzeda, albo ona zostanie. Musicie pamiętać o tym, że są momenty, też o tym będę jeszcze opowiadał, że musimy tą ziemię trzymać 5 lat, zanim ją sprzedamy. Jeżeli będziemy chcieli sprzedać ją szybciej, zapłacimy podatek 19%. Dla niektórych może być to dużo, dla niektórych mało, ale jeżeli mówimy o dużych kwotach pieniężnych, no to 19% jest to dość dużo i czasami lepiej nie oddawać państwu, tylko przeczekać i dopiero wtedy sprzedać. Wracając do rynku, moi drodzy, jak najbardziej cały czas Wam polecam, żebyście właśnie inwestowali w tą gałąź, jak macie jakieś środki odłożone. Ja nie inwestuję w kryptowaluty albo w giełdę, bo po prostu się fizycznie na tym nie znam i nie chcę Wam doradzać w tym kierunku. Natomiast jeżeli chodzi o ziemię, no to jestem raczej przekonany, że co by się u nas nie stało, sugeruję oczywiście to, co się dzieje na wschodzie, to raczej ceny działek, ceny gruntów w tym momencie nie powinny spaść. Nikt nam tego nie zburzy, nikt nam tego nie zabierze, to cały czas będzie. Także nawet jeżeli nie jesteście przekonani do tego rynku, a macie inne płynne aktywa, to warto sobie jakąś kwotę wrzucić, żeby trochę tej ziemi było. Nawet żeby, słuchajcie, być samodzielnym, czy mieć jakieś warzywa, czy owoce swoje, też warto to zrobić. Oczywiście ktoś powie, że koszty dzierżawy są słabe, ceny dzierżawy są słabe, nie da się na tym zarobić. W jakiś sposób jest to prawda faktycznie. Tutaj jeżeli chodzi o dzierżawę, raczej ludzie, przynajmniej tutaj w Mazowieckim, dużo nie dzierżawią tej ziemi, ta ziemia leży odłogiem, bo po prostu to rolnictwo się coraz mniej opłaca, ludzie idą normalnie do pracy, a ta ziemia sobie na przykład za stodołą leży i nic się z nią nie dzieje. Więc no raczej nie nastawiałbym się na to, że ktoś od Was będzie to pole dzierżawił, natomiast jest to jakaś lokata kapitału, te pieniążki będą sobie leżały. <coughs> I też pamiętajcie o tym, że w dłuższej perspektywie czasowej po prostu możecie tego nie sprzedać. Dużo łatwiej, z tego co mi wiadomo, szybciej jest sprzedać mieszkanie niż sprzedać grunt. Oczywiście nie ma na to reguły, ale w większości przypadków tak jest, że łatwiej jest sprzedać mieszkanie. Kolejna rzecz, też myślę dość ważna, na której warto się skupić, jeżeli szukacie lokalizacji tej ziemi, no to musicie szukać w takim rejonie, moi drodzy, położonym mimo wszystko jeszcze jak najbliżej miast. Możecie kupić coś na wsi, ale jeżeli tam nie będzie drogi dojazdowej, będzie to między lasem z jednej strony i z drugiej strony, nie ma tam mediów, wokoło nie ma domu, to nawet nie będziecie w stanie tego odrolnić, cokolwiek z tym zrobić, żeby tam kiedyś uzyskać jakiekolwiek warunki zabudowy. No i to sobie będzie po prostu leżało i ten grunt faktycznie może Wam nie wzrosnąć na wartości. On dużo nie straci, ale nie wzrośnie. Ta cena będzie podobna z tego względu, że no nic tam się nie da zrobić, jest sobie kawałek pola. Teraz właśnie znajomy zakupił las, nie wiem po co, natomiast jeżeli chodzi o takie działki leśne, moi drodzy, ja Wam osobiście też o tym nagram jeszcze odcinek, ale raczej odradzam. Odradzam z tego względu, że co wy chcecie tam robić? Nic tam na dobrą sprawę nie możecie postawić, jest to wszystko zadrzewione, ktoś od Was to kupi po to, żeby się przejść do lasu. Nawet słuchajcie, we własnym lesie musicie mieć pozwolenie na to, żeby wyciąć drzewa. Także to raczej się nie kalkuluje. Ja wiem, że te grunty są tanie, natomiast to nie jest tak, że kupicie powiedzmy tą działkę leśną, tak ją nazwijmy, i wytniecie wszystkie drzewa, <coughs> zmienicie na działkę budowlaną i będziecie mogli ją sprzedać z zyskiem. No niestety tak to nie działa, gdyby to było takie proste, to dużo ludzi by tak kupowało, a widzę, że teraz właśnie dużo ludzi po prostu wystawia te ogłoszenia. I też kolejna rzecz, słuchajcie, która to napędza, jest taka, że właśnie ludzie w tym rolnictwie nie pracują obecnie. W większości, bo oczywiście są rolnicy, którzy mają olbrzymie hektary, dokupują ziemi, natomiast w większości nie pracują z tego względu, że tak jak wspominałem, jest to nieopłacalne i w dłuższej perspektywie się to nie kalkuluje. Lepiej iść na etat, zarobić 4-5 tysięcy i po prostu z głowy wrócić do domu, mieć święty spokój, albo ewentualnie coś sobie uprawiać na własne potrzeby po pracy, albo dla hobby. Różnie ludzie robią, ale większość ludzi po prostu tą ziemię sprzedaje, później ma jakiś kapitał, czy to remontuje dom, czy robi sobie kuchnię, czy kupuje samochód. No tutaj już każdy we własnym zakresie, także może po prostu też to trochę napędzać to, że ta cena tej ziemi będzie rosła. No i następny czynnik, moi drodzy, tak jak wspominałem, nic nie oddziałuje na tą ziemię. To znaczy, okej, może się zmniejszyć trochę liczba osób, które będzie faktycznie zainteresowanych zakupem. Natomiast tak, czy to będzie wojna, czy to będą ulewy, czy to będą powodzie, czy to będą jakieś problemy gospodarcze, no raczej tutaj nic się nie zadzieje. Oczywiście ta cena, nie wiem, nigdy tak jak patrzę właśnie w historię, raczej ta cena ziemi nie spadała, jak już to się utrzymywała się na podobnym poziomie, ale no jest jakieś ryzyko, zawsze jest jakieś ryzyko, że ta cena ziemi może spaść, natomiast obecnie ona, wydaje mi się, to jest tylko i wyłącznie moje zdanie, że ona nie spadnie, przynajmniej na razie. I tak jak ja zakupiłem jeden grunt, teraz myślę o drugim gruncie, moi drodzy, właśnie żeby zakupić, bo po prostu jest to fajne aktywo, fajna inwestycja, żeby to zrobić, a co do innych jakichś tam inwestycji na tym się nie znam. Na mieszkanie trzeba mieć naprawdę, słuchajcie, bardzo konkretne pieniądze teraz, żeby cokolwiek zrobić. Sam remont takiej kawalerki nie wiem ile kosztuje, strzelam, że na pewno ponad 50 tysięcy takiej malutkiej kawalerki, żeby zrobić. Także to są kwoty kolosalne, moi drodzy. Także to by było na tyle. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i do następnego. Cześć.